Skąd wiedzieć, który produkt jest dobry, a którego lepiej unikać? Teraz o naszych decyzjach zakupowych, bo jak wiadomo, robienie zakupów to jest mocno indywidualna sprawa. Każdy, poczynając od sera, mleka czy chleba, kończąc właśnie na telewizorze albo samochodzie, musi sam wiedzieć, co dla niego jest najlepsze. Jednak, jak się okazuje, wiele rzeczy, czynników decyduje o tym, co kupimy i jak podejmujemy nasze decyzje zakupowe. O tym mówią eksperci. Natalia Sikorska z Domu Badawczego Nielsen.
W przypadku przede wszystkim żywności i kosmetyków oraz chemii gospodarczej, tutaj z tych czynników wyróżniamy przede wszystkim przyzwyczajenie, kupowanie tych samych marek, które dobrze znamy, które zazwyczaj wkładamy do koszyka. I to jest tak naprawdę najważniejszy z takich czynników. Kolejnym czynnikiem są preferencje członków rodziny. Tutaj też możemy wyróżnić rekomendacje znajomych. On jest szczególnie ważny w takich kategoriach jak piwo, wino. Rozmawiają o lekach, z tego źródła czerpią informacje o tym, co jest dobre.
Bardzo ważne, jak wynika z badań, jest również to, z kim robimy zakupy, czyli na przykład dziecko idące z nami do sklepu ma duży wpływ na to, co włożymy do koszyka. Ale te kryteria dotyczą głównie produktów tak zwanej pierwszej potrzeby, czyli jedzenia czy chemii gospodarczej, również leków. Jak to jednak wygląda ze sprzętem RTV AGD albo z nowym samochodem? Czym kierujemy się przy wyborze droższych towarów? O tym mówi Piotr Dybowski, badacz z domu badawczego Maison.
Generalnie obserwujemy tendencję, że zaczynamy wykorzystywać w bardzo mocny sposób internet do szukania informacji o produktach. To tak się dzieje na przykład w kategorii produktów AGD RTV, gdzie na początku jest to badanie w internecie i tam dokonujemy wyborów. Natomiast już sam zakup jest najczęściej robiony w samym sklepie. Oczywiście znajomi są w dalszym ciągu bardzo ważnym źródłem informacji. Są kategorie, gdzie decydujące, na przykład w kategorii kosmetyków chociażby dla kobiet, to ta rekomendacja przyjaciół, znajomych jest decydująca o zakupie produktu.
No właśnie, co ciekawe, według badań aż 78% z nas pyta swoich znajomych o opinię. Jednak oprócz rekomendacji naszych bliskich często na nasze decyzje zakupowe wpływa również inna ważna kwestia. O tym z kolei więcej Piotr Oracz, współtwórca wyszukiwarki aukcyjnej loopa.eu.
Szukamy jednak najtańszych produktów albo szukamy po prostu okazji, przecen, wyprzedaży, czy też jakiejś promocji w stylu 2 w 1. Tego typu zabiegi skłaniają nas do zakupów.
Często szukając okazji zostawiamy tradycyjne sklepy i chcemy skorzystać z bogatej bardzo oferty sklepów internetowych czy serwisów aukcyjnych, na których coraz więcej Polaków robi zakupy, na których po prostu jest właśnie taniej. Jednak tutaj też ważna jest umiejętność poruszania się w takich miejscach. Wtedy pomocne są przeróżne serwisy w sieci, porównywarki czy fora internetowe. O tym mówi ponownie Piotr Oracz, współtwórca wyszukiwarki aukcyjnej loopa.eu.
Szukamy w internecie, szukamy na forach, przeglądamy opinie o danym sklepie i komentarze, co myślą na temat danego sklepu inni kupujący, którzy już wcześniej mają jakieś doświadczenia z z nim. To, co my proponujemy, to jest integracja wszystkich opinii i wyciągnięcie końcowych wniosków. Nawet wychodzimy szerzej poza konkretny portal aukcyjny i szukamy też opinii o danym sklepie w innych serwisach. Celem jest przedstawienie kupującemu sklepu całościowo.
Skoro pytamy znajomych, skoro zaglądamy na fora internetowe i pytamy tych nieznajomych z wielkiej globalnej sieci internet, to pojawia się pytanie, czy reklama telewizyjna jakkolwiek jeszcze nas interesuje. Okazuje się, i tak wynika z badań, to podnoszą czy przekonują o tym eksperci, że reklama telewizyjna, jej wpływ maleje z dnia na dzień. Według danych tylko 3% przebadanych przyznaje się, że do zakupu danego produktu czy skorzystania z danego sklepu skłoniła ich właśnie telewizyjna reklama, więc ważny chyba sygnał dla wszystkich tych, którzy w tę reklamę wciąż inwestują bardzo duże pieniądze. A jak to u Was wygląda w kontekście najnowszych badań o naszych decyzjach zakupowych? Pytam Was właśnie o to na czwórkowym Facebooku, facebook.com/czwórka, co wpływa na Wasze decyzje, czy znajomi, czy własna opinia, czy być może właśnie internet.